Siemano. Patrzę dzisiaj w aplikację Żabki. Jest Harnaś. Piwny energetyk. Widziałem już recenzję na YouTubie. Ludzie nie chwalą go za bardzo. No, ale sprawdzimy smak. Uuu, hu, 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 hu. O panie, ale ty żeś się pienił. No to chu. Wiem, wiem, nie nalewa się tak piwa. Kolor to ma taki. Dobra, na próbkę. Wow, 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 wow. No to chlub. Testujemy Harnolda. Ojej. No to te recenzje niestety były dobre. I to bardzo trafne. Smakuje jak bardzo wygazowane piwo, moim zdaniem. Energetyka. Może coś czuć. Ale to nie jest dobre. Także chcecie, to kupujcie. W sumie za jednego żabsa. To jak za darmo. <laughs> Także Tajemniczy Człowiek, siema, subskrybuj kanał. Elo!